Panie prezesie, kiedyś mówiło się, że się kupuje oczami. Jak jest dzisiaj i jak jest w takiej ważnej i trudnej branży jak branża budowlana?
Dużo zmieniło się faktycznie na przestrzeni ostatnich lat. Był taki moment tam do 2021 roku, że faktycznie wszystko kupowało się oczami, a wręcz nawet nie patrząc, co się kupuje, bo trzeba było cokolwiek brać, co było na rynku. To ostatnie lata faktycznie w kontekście tych wyższych stóp procentowych sprawiły, że no, deweloperzy już tak za bardzo nie mogą sprzedawać od razu wszystkiego na etapie dziury w ziemi, ale my przede wszystkim staramy się, żeby byli w stanie pokazać wszystkie najpiękniejsze walory inwestycji, no zanim będzie można zrobić zdjęcia, chociaż można śmiało powiedzieć, że nierzadko te inwestycje nigdy tak pięknie nie będą wyglądały jak gdzieś tam w tych naszych kreacjach. Oczywiście staramy się to robić jak najbardziej prawdziwie, bo to też jest bardzo ważne dla klientów i to też nam powtarzają między innymi eksperci na przykład Otodomu, czyli waszego też tutaj sponsora, że to jest jeden z kluczowych elementów dla klientów, ta prawdziwość, te faktyczne, konkretne walory, które przedstawiamy na temat danej inwestycji. Czy to jest inwestycja kilku domów, bliźniaków, szeregówek, czy tam kilkaset mieszkań, bo to tak samo mniej więcej funkcjonuje.
Dla was, tych, którzy zajmują się marketingiem związanym z branżą budowlaną, nowe lata niosą jakie wyjątkowe wyzwania?
No myślę, że przede wszystkim profesjonalizacja tej branży już nie tak łatwo się wyróżnić tylko tym, że się zrobiło kilka ładnych wizualizacji. Trzeba faktycznie zadbać o cały marketing, zadbać o swój wizerunek, nierzadko zacząć budować markę dewelopera. Klienci, szczególnie w tych czasach, kiedy nie muszą tak szybko kupować, bardziej zastanawiają się nad tym, z kim tą transakcję przeprowadzają. No i tutaj też takie wyzwania faktycznie dla i nas, i dla firm deweloperskich, żeby no, profesjonalizować się w tym podejściu do marketingu, ale również cyfryzacja, to, że coraz więcej kupujących, to powiedzmy w moim wieku, jakby mogło to by nie zadzwoniło do sprzedawcy, wolałoby samemu prawie wszystko sprawdzić w internecie. No i jak to jednocześnie pożenić z tym, że te zakupy są w okolicach tam kilkuset, czasem i więcej tysięcy, a jednak deweloperzy lubią tak sobie usiąść z klientem, ale pytanie, czy będą mogli, skoro ten klient nie będzie chciał.
Dzisiaj mówi się o tym, że spacery 3D, że 360 stopni, że właśnie te wszystkie nowinki związane z cyfryzacją, które umożliwiają tak naprawdę bez konieczności rozmowy samemu wyrobić sobie opinię na temat inwestycji. I jest to już powszechne?
Myślę, że nie tak, jakby się może myślało. Na pewno ci najwięksi deweloperzy z tego korzystają, ale my też jako taka, no powiedzmy, firma, która się specjalizuje w działaniu dla firm tych mniejszych, tych średnich, tych rodzinnych, takiego MŚP deweloperskiego polskiego, no staramy się, żeby mieli te narzędzia, I mogli skutecznie konkurować no też z dużymi podmiotami, które mają budżet na pewno o niebo większe niż oni. Ta technologia faktycznie staje się już dla nich jak najbardziej dostępna, ale tak czy siak my to postrzegamy bardzo konkretnie, czyli nie liczy się tylko, jak technicznie coś pokażemy, ale co wydobędziemy z inwestycji, jakie walory, jakie konkretne, kluczowe aspekty dla klientów zaprezentujemy, ale w różny sposób. Czasem nieważne jest na przykład fotorealizm, ważne jest piękno prezentacji. Wspomniał Pan o tym, że te aspekty prawne są tutaj bardzo ważne, żeby to było prawdziwie pokazane. Tak, aczkolwiek też nam się zdarza czasem takie, bardzo rzadko, bo odradzam to klientom, prośba, a może by tak te budynki troszkę rozsunąć, przesunąć. Tak? Mówię, nie, to ma krótkie nogi, to nie ma co, tak. Każdy deweloper powinien przede wszystkim pomyśleć o marketingu już na samym początku. Jednak jeszcze mamy wielokrotnie takie sytuacje, że klienci, no już nie mówię w czasie budowy, że kiedy się nie sprzedaje, zaczynają dopiero myśleć o marketingu, ale gdzieś na tych późnych etapach, gdzie faktycznie już cały projekt jest zatwierdzony, a to jest już tak naprawdę integralna część całych działań dewelopera. Od sprzedaży, zakupu działki, jakby kontraktowania wykonawców, tak samo ważny obszar jak każdy inny i to będzie widać w najbliższych latach, jak będzie rósł na wadze.